Siemaneczko moi drodzy, my jesteśmy Lifestylelovers. W dzisiejszym odcinku tak, robimy wielki test pączków.
Będziemy testować pączki!
E, mamy tutaj przygotowane już dziesięć różnych pączków z dziesięciu różnych miejsc w Poznaniu i będziemy dzisiaj e, je testować i oceniać w skali od jeden do dziesięciu, e, który pączek jest najlepszy i które miejsce w Poznaniu wygra.
Tak.
Mamy tutaj takie pączki z jakich miejsc?
Z sieciówek, czyli Auchan, Lidl, Biedronka i Żabka. Z piekarni
Piekarnia Natura, piekarnia Gwóźdź Elit,
Kandulski. I takich typowych pączkarni w Poznaniu, czyli Pączek w maśle, Stara pączkarnia.
stara pączkarnia. Także słuchajcie, przechodzimy już do jedzenia i do oceniania. Koniec tego gadania, lecimy. Dobra, także y, teraz wchodzi na tapetę pączek z piekarni cukierni Kandulski. Y, cena tego pączka wynosi dwa osiemdziesiąt, więc myślę, że w miarę okej.
Mhm.
I który?
Ten.
<laughs> Dobra. Dobra, lecimy.
Dobra.
Y, możesz pokroić. No, w sumie tak.
Najpierw poka- pokażemy z bliska.
Pokaż ładnie do kamery.
No, pokazuję. Jest git.
Dobra. Lecimy. Krójta i próbowanko. Ale nam się ręce wybrudzą w sumie, co nie?
No, trochę tak.
Mamy tutaj jeszcze, słuchajcie, przygotowane yy, kubki z wodą, żebyśmy sobie...
Żeby popijać.
Dobra, słuchajcie, zaszła mała pomyłka. Tego pączka, yy, którego teraz mamy, to jest z Lidla, nie z Kandulskiego. Pomyliliśmy się i cena tego pączka to
Złoty pięćdziesiąt. Złoty czterdzieści dziewięć.
złoty czterdzieści dziewięć. Tak, złoty czterdzieści dziewięć. No, mała pomyłka zaszła. Ogólnie nadzienie bardzo dobre, ale pączek sam w sobie taki bez szału.
Taki przeciętny. Przeciętny pączek. Takich jakich wiele. Jaką ocenę dajesz?
trzy na dziesięć.
Ja nie będę tak surowy i dam cztery na dziesięć.
Hmm, bez szału. Ale jak za taką cenę może być.
Można zjeść.
Można zjeść, no. Lecimy, słuchajcie, dalej. Teraz będzie Kandulski. I to jest ten pączuś.
Dobra.
On kosztuje...
Uuu.
On kosztuje dwa osiemdziesiąt, więc cena no trochę wyższa. Ale zobaczymy jak jakościowo, bo Kandulski to wiecie.
Dobra piekarnia, cukiernia.
No, jest bardziej...
Znana.
No, możesz kroić. Jest bardziej już taki uznawany za, wiecie, szałciał. Aczkolwiek wygląda ten pączek dużo biedniej niż, niż ten z Lidla. I jeszcze musimy wspominać, z czym one są w środku, bo ten z Lidla był y, z różą, to był pączek y, róża, nazywał się Róża, a ten z Kandulskiego jest w środku z wiśnią, tak, więc y, też y, skupialiśmy się na tym, żeby nie brać z każdej y, pączkarni y, tego samego pączka, na przykład, żeby tak, żeby nie testować jednego smaku, na przykład wszystkie z powidłami, czyli takiego, wiecie, najbardziej klasycznego, tylko żeby brać pączki z różnych miejsc i żeby one też, tak, żeby sobie urozmaicić, żeby brać z różnych miejsc i żeby one w środku były naprawdę różne.
Z różą. Z wiśnią. Tego samego. Jednego smaku po prostu. Mhm. Urozmaicać sobie to.
Więc teraz mamy Kandulski i wiśnia. Dobra, próbujemy.
Próbujemy.
Dobra.
Wiśniowe. Mm? Bardzo dobry. Powiedziałaś cenę?
dwa osiemdziesiąt.
dwa osiemdziesiąt już wcześniej było mówione, ale teraz już wyszliśmy na prosto. Dobry.
Mmm, pycha.
Ten jakościowo dużo lepszy. Dużo bardziej smaczny.
Mhm. Pycha.
Mm? Ten pączek był bardzo dobry i ja oceniam go tak na sześć na dziesięć.
Dla mnie ósemeczka. Dla mnie bardzo dobry pączek, naprawdę. Następną y, piekarnią, cukiernią jest y, Elite.
Elite.
Elite. Dość też znana, myślę, i bardzo dużo ludzi na pewno ją kojarzy.
Mhm.
Y, tutaj się bardzo zdziwiliśmy co do ceny, co nie?
Dość wysoka.
No, bo dość wysoka za takiego pączka. Zobaczymy, czy jakość adekwatna do ceny.
Do ceny.
To jest ten pączek. On jest w środku, on jest zwykły, nie?
Tak.
Pokazuj. On jest zwykły, on tam w środku ma chyba powidła, czy jakiś dżem.
Tak, z powidłami.
No i trzy pięćdziesiąt to jest moim zdaniem dość wysoka cena jak na takiego zwykłego pączka, no ale Elite. <laughs> Zobaczymy, czy, czy to są elitarne pączki, <laughs> czy też nie.
Elitarne pączki.
Moje osobiste odczucia do tego pączka są takie, że szału nie ma. Uważam, że za tą cenę można kupić dużo lepsze pączki. Albo dwa takie gorszej jakości z takiego Lidla czy tam z Biedronki. Mi tak średnio smakuje, jak za tą cenę. Więc moja ocena to trzy na dziesięć.
Tak nisko?
No.
Oceniamy smak, a nie cenę.
No, oceniam smak.
Z Lidla ci bardziej smakował niż, z, niż stąd?
No wiesz, no, porównywalne.
Jak dla mnie bardzo dobry pączek. Mi tam smakował. <laughs> mm. Aczkolwiek cena za wysoka.
Nieadekwatne.
Zdecydowanie. Ten pączek chyba jest najmniejszy ze wszystkich, wydaje mi się. Taki, no z tego co tu widać, co nie?
Był. Nie jest.
No, był.
<laughs>
Był najmniejszy ze wszystkich. A w sumie no, no, pupy nie urwało.
No niestety, niestety.
<laughs> Dla mnie taka dobra piąteczka.
Dobrze. Następny pączek jest z piekarni cukierni Natura i to jest pączek z ajerkoniakiem za cenę dwa pięćdziesiąt.
Cena nie jest zła, mieści się gdzieś tam w jakichś e, granicach, powiedzmy cenowych. Z ajerkoniakiem, jedyny pączek, który udało nam się gdzieś tam wychwycić z ajerkoniakiem. No w sumie nie jedyny, bo w Elite też był, ale, ale wzięliśmy tutaj stąd.
Mhm.
Więc próbujemy. Piekarnia, cukiernia, Natura. Zobaczymy, czy zachwyci.
Trzeba dodać, że trzeba dodać, że jest dość mały. Nie.
Też jest małe, no.
Jeden z mniejszych pączków stąd.
Letymy.
Przybij pączka. O, dzięki.
Kurde, ululałam się już. <laughs> Bardzo mocno wyczuwalny ajerkoniak.
No. Ale smaczny pączek.
Bardzo smaczny.
Nie za duży, aczkolwiek bardzo dobry. Teraz może...
Cena git.
No, teraz ty zacznij ocenę.
siedem na dziesięć.
Ja też daję siedem na dziesięć. Sądzę, że dobra.
Smaczny.
Dobra ocena do dobrego pączka.
No.
Przechodzimy do kolejnego pączka, a tym pączkiem jest pączek Saszą za powalającą cenę osiemdziesięciu dziewięciu groszy.
No, cena, słuchajcie, nie zachęca kompletnie do zjedzenia tego pączka.
To po tym ajerkoniaku.
To było tym ajerkoniaku. No, osiemdziesiąt dziewięć groszy, no nie jest zbytnio zachęcające, ale próbujemy. Pączek z Auchan, z czym on jest w środku?
Z różą.
Z różą. On jest taki, słuchajcie, nawet, yy, że tak powiem, lukru nie ma. <laughs> Więc widać, że bieda.
Sami, sami zobaczycie.
Bieda!
Zobaczymy, co można po tej cenie się spodziewać.
No, zobaczymy. Zobaczmy, zobaczmy w ogóle, ile ma tego nadzienia w środku. No to jest chyba najtańszy pączek, co?
Tak. To jest najtańszy.
Wydaje mi się. Najtańszy, no.
Z tych wszystkich naszych.
Lukru też biedny.
No za dużo nie ma.
W sensie nadzienia. Dobra.
Ale testujemy.
Jak?
Nie powala.
Nie powala, nie?
Bardzo, bardzo słabe.
Taki suchy.
Na razie chyba najgorszy pączek. Według mnie najgorszy pączek z tych wszystkich.
Ale taki czuć, że... Znaczy, ja tego nie czuję. Znaczy, ja to czuję właśnie.
<laughs> Dobra.
<laughs> Ale wydaje mi się, że jakby tam leżał już z dwa dni. Taki, takie mam wrażenie, nie?
Zleżały, taki wysuszony.
Taki zleżały, no, taki wysuszony.
Wracając do pączka. To bardzo słaby. Moja ocena to takie dwa na dziesięć. Nie jest jakiś obrzydliwy, żeby dać jeden na dziesięć, ale dwa na dziesięć to adekwatna ocena do tego pączka.
No, ja daję tak z trzy. Dla mnie taka trója. Do zjedzenia jak najbardziej, ale szału nie ma.
Szału nie ma.
Dobra, słuchajcie, następnym pączkiem jest pączek z Żabki. Uwaga, za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a wygląda naprawdę fajnie i naprawdę smacznie wygląda. Tak się on prezentuje. Cena dwa dziewięćdziesiąt dziewięć nie jest jakąś ceną bardzo wysoką, ale nie jest też ceną jakąś bardzo, bardzo niską.
Niską. Dobra, jemy pączka, wracamy do pączków.
Yeah. Ej, ale on ogólnie z czym jest w środku?
Z czekoladą.
Czekolada?
No, fajnie, fajnie, widać.
Z czekoladą! Lol, ja myślałam, że on nie jest czekoladą. Słuchajcie, on ma nadzienie czekoladowe w środku i z góry też jest jakiś taki czekoladowy...
Jest cze- polewa czekoladowa.
Ups. Ale dobry.
Mm? Ja muszę wam się do czegoś przyznać. Ogólnie lubię tego pączka.
Okej. Ja go nigdy nie jadłam, ale jest okej, słuchajcie.
Mm?
Bardzo smaczna jest ta czekolada ogólnie w środku. Bardzo dobry ten pączek. Ja daję taką mocną siódemeczkę, jak na żabkę. Pycha.
Bardzo dobry, ja daję ósemeczkę.
I przechodzimy do następnego pączka. Oh yeah!
Teraz drugi najtańszy pączek w naszym zestawieniu, czyli Biedronka za dziewięćdziesiąt osiem groszy. I prezentuje się on następująco. To jest zwyczajny, klasyczny pączek z lukrem.
No i w środku pewnie z jakimś dżemem, nie?
Tak, pewnie tak.
Albo z jakimiś powidłami, coś w ten deseń.
Zaraz zobaczymy. To konsumujemy.
Śmieszne. No, słuchajcie, zobaczymy, jak się prezentuje pączek za niecałą złotówę. Ale Biedronka wydawało, mogłoby się wydawać, że będzie trochę tańsza mimo wszystko niż Auchan, moim zdaniem.
Mm.
A wychodzi na to, że Auchan jest nawet tańsze, jeśli chodzi o pączki od Biedry.
Mm. Jak?
Mi pączki z Bie-, znaczy ja już jadłam pączka z Biedronki i mi ogólnie te pączki fest smakują.
No, bardzo dobry. Jak na, na tą cenę, na tą jakość, na tą wielkość, na te
Mi mega smakuje tu lukier.
cechy, bardzo dobry.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Musiałem spróbować. Dobra, to się wytnie. Przepraszam.
Gościu, ja to odkurzyłam.
No wiem, nie chciałem ci zrobić. Musiałem spróbować. Jeszcze raz. Udało się.
Dobra, słuchajcie, jak dla mnie e, pączek bardzo dobry i jak na taką cenę to zasługuje na mocne osiem, moim zdaniem. Mi bardzo smakuje.
Mi też smakuje, daję siódemeczkę, więc przechodzimy dalej.
Kolejnym miejscem jest piekarnia Gwóźdź. E, I tutaj pączek z dżemem, czy tam z powidłami. Wiem, że on też był zwykły, mm, za dwa dwadzieścia, więc cena, <laughs> cena ok, co nie?
No.
Cena ok, jak najbardziej. Cena pączka dwa dwadzieścia, piekarnia Gwóźdź, ona jest dość rozpoznawalna, na pewno po logo będziecie kojarzyć i próbujemy, jak ma się pączek za taką cenę i z takiego miejsca.
O, tutaj biednie, tu jest sam pączek, bez nadzienia.
No widzę, że tu jest nadzienie. <laughs> To nie.
Proszę.
Jesteś chory.
I tak będzie.
Nie ma to jak przekroić pączka na pół, a nadzienie i tak jest tylko w jednej połowie. <laughs> No ej. <clears throat> No dobra.
No, masz trochę.
O, z nadzieniem krucho.
Dobra.
Dobra, lecimy.
Taki średni pączek.
Słaby fest.
Może nie najgorszy, ale też nie najlepszy.
Znaczy nadzienie jest bardzo dobre, ale pączek sam w sobie taki, też taki zleżały, nie?
No, może leżał u nich.
Taki, taki suchy, nie?
Hmm?
To jakby nie ma nic do zaoferowania ten pączek. Oprócz tego nadzienia w zasadzie.
No, tak. Moja ocena to takie trzy na dziesięć. Nie był, nie był najgorszy, ale
Dla, dla mnie dwa.
szału nie ma.
Lecimy do następnego.
Teraz przechodzimy do pączka większego kalibru.
Dobra, ale zanim, to pokaż jeszcze, jakie pączki nam zostały dwa. Ogólnie z tego talerza możesz pokazać. Słuchajcie, te pączki wyglądają naprawdę smakowicie, ale też były e, najdroższe, bo najwięcej kosztowały. I są one z dwóch takich bardzo znanych chyba w Poznaniu pączkarni, gdzie na świeżo wypiekają pączki.
Tak.
I jedna i druga prezentują się naprawdę bardzo fajnie.
Dobrze.
Są różne właśnie, różne smaki tych pączków, różne nadzienia w środku. No prezentują się naprawdę fajnie, ale też zostawiliśmy sobie te takie dwa najbardziej solidne na koniec.
No. Tak.
I pierwszy z nich to jaki?
Pierwszy z nich to Raffaello z pączka w maśle. Kosztował cztery pięćdziesiąt.
No, także pączkarnia pączek w maśle i pączek o smaku Raffaello, z nadzieniem Raffaello. Też te pączki, słuchajcie, wyglądają naprawdę smacznie i <laughs> zapowietrzyłam się. Te pączki wyglądają naprawdę solidnie i my, jeśli chodzi o tego pączka, którego aktualnie jemy, to często właśnie tam, yy, nie, chodzimy i kupujemy, bo z tej starej pączkarni jeszcze nigdy nie braliśmy pączków, ale z tego yy, pączka w maśle to bierzemy sobie od czasu do czasu i słuchajcie, te takie najdroższe pączki są właśnie po cztery pięćdziesiąt i to jest właśnie jakieś Raffaello, Banty, yy, jakieś takie, wiecie, solidne, no, kozackie.
Tak. Pączka w maśle. Tak. Solidne.
Zresztą zobaczcie, tutaj mega, że tak powiem, na bogato, bo pączek Raffaello ma w środku faktycznie Raffaello.
Tak. Raffaello raz.
<laughs> Dobra.
Spadło tam coś. No, znaczy nie, no nie musisz pokazywać, bo teraz jest przepołowione na pół, no to tak jakby ta kuleczka jest też na pół przepołowiona, ale tutaj naprawdę, słuchajcie, się do tego przykładają, w środku jest Raffaello, nie wiem, na przykład w pączku Snickers, w środku jest kawałek Snickersa, w Banty jest kawałek yy, batona Banty, więc naprawdę zobaczymy.
Tak. Przy, przybij pączka, mordo.
Lecimy. Dla mnie to jest dyszka. Tu bezapelacyjnie.
Ja tak samo dycha. Najlepsze pączki. Polecamy.
Bezapelacyjnie w ogóle dyszka. No są totalnym sztosem, pomimo tego, że są dość drogie te, dość drogie te pączki, no to jednak przykładają się. A pączkarnie mają to do siebie, że pączki wypiekane są na świeżo, na miejscu, więc takie pączkarnie będą miały już znaczną przewagę nad, nie wiem, jakimiś tam cukierniami, czy jakąś Biedronką, czy Lidlem, bo, bo są po prostu wypiekane na bieżąco.
Sieciówkami.
A to już te pączki, słuchajcie, można naprawdę zdobyć cieplutkie i tu czuć, tak, czuć w smaku, że one są świeże, bo tam non-stop wypiekają.
Świeże. Teraz przechodzimy do ostatniego gracza.
On jest największy.
Największego, najbardziej solidnego. Proszę, zobaczcie.
On jest największy. On jest prawie tak duży jak taki talerz.
No, bardzo duży, bardzo smacznie wygląda. No to zaczynamy testowanko.
O kurde.
A nie powiedzieliśmy jeszcze smaku. Powiedz, no.
W tym? A, no właśnie. I smak tego pączka to Nutella krówka.
Pierwsze, co się rzuca w oczy, że nie ma nadzienia w środku.
Nie ma?
Nie ma, jest tylko z wierzchu.
No ale jest na zwierzchu, nie? Masz nadzienie.
Jest solidny, ale nie ma nadzienia.
No on i tak będzie słodki, bo on ma z, on zamiast w środku będzie mieć yy, na zewnątrz.
Dobra. Na zewnątrz. Testujemy.
Mm. Słodki.
Mm.
<laughs>
Bardzo.
To jakbyś, nie wiem,
Mm.
tak otwierasz tą buzię, jakbyś, ja nie wiem co jadł, jakąś żabę. Dobrze, że on nie ma nadzienia w środku, bo on byłby za słodki.
Za słodki, no.
On jest za słodki. Fest słodki. Ale jest bardzo dobry.
Znaczy mi smakuje.
Mi też bardzo smakuje, ale jest bardzo słodki.
Mhm. Zmiana kadru trochę, trochę posprzątaliśmy.
Umyliśmy ręce.
I przechodzimy jeszcze do oceny tego poprzedniego i wyłonimy zwycięzcę spośród tych wszystkich pączków.
Dla mnie bardzo pączek dobry. Taka, myślę, solidna ósemeczka będzie. Aczkolwiek y, całego nie byłabym w stanie zjeść. Za słodki.
Bardzo słodki.
Mm, no, bardzo słodki.
No ja daję dziewiątkę, bo lubię takie pączusie.
Słuchajcie, po podliczeniu naszych ocen, y, teraz y, od ostatniego do pierwszego miejsca y, powiemy Wam, jak oceniamy y, te pączki z tych różnych miejsc. Ostatnie miejsce y, zajmuje Auchan oraz piekarnia Gwóźdź.
Kolejne miejsce zajmuje cukiernia Elite.
Kolejne miejsce zajmuje Lidl.
Następne miejsce zajmuje ex aequo piekarnia cukiernia Natura i cukiernia Kandulski.
I teraz słuchajcie, na podium, czyli trzecie, drugie i pierwsze miejsce. To miejsce trzecie zajmuje ex aequo Żabka oraz Biedronka.
Drugie miejsce zajmuje Stara Pączkarnia.
Pierwsze miejsce z dziesięciu zajmuje pączek w maśle. Z pączkiem trzeba przypomnieć o smaku Raffaello i ten pączek zajmuje, słuchajcie, pierwsze miejsce. I za tym też idzie oczywiście pączkarnia, pączek w maśle, także brawa, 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 brawa.
Gratulujemy!
Jeśli chcecie udać się tutaj w Poznaniu na przepyszne pączki na tłusty czwartek albo na jakąś inną okazję, to słuchajcie, według naszych ocen najlepszym pączkiem był właśnie pączek z pączkarni pączek w maśle.
Z pączka w maśle.
No, to takie trochę masło maślane, ale dobra. No, wedle, według nas, słuchajcie, smakowo najlepszy, jakościowo najlepszy, pączki zawsze świeże, codzienne, codziennie są nowe smaki. Dlatego bardzo Wam polecamy, słuchajcie, i u nas dzisiaj wygrywa ten pączek! Oh yeah!
Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, kliknijcie w dzwoneczek, dajcie łapę w górę, napiszcie jakiś komentarz fajny i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!
Mordeczko, daj suba.